26 kwietnia gościem podczas obrad zarządu powiatu była brązowa medalistka w zapasach Iwona Matkowska.
Pogratulować. Czekamy na więcej, czekamy na Mistrzostwa Świata i kwalifikacje olimpijskie.
W tym roku zawodniczka Agrosu zdobyła już swój 12. medal Mistrzostw Europy. Z rąk starosty żarskiego Marka Cieślaka otrzymała dyplom z gratulacjami oraz czek na 2000 zł. Gratulacje odebrał też trener zapaśniczki Ryszard Dynowski oraz Franciszek Dendewicz, wiceprezes Agrosu.
Jest to na pewno duże wydarzenie w skali miasta, powiatu, a przede wszystkim w skali całej Europy i praktycznie świata, bo taką zawodniczką jest właśnie Iwona. No nie zawsze może ten sport jest doceniany, bo to taki sport mało medialny, ale jest to najstarszy sport świata i jesteśmy dumni, że możemy w Żarach go uprawiać i że tradycje są kontynuowane od tylu lat, rozpoczęte tu przez obecnego starostę, przekazane w godne ręce trenera Dynowskiego. Myślę, że mamy z czego być dumni, a liczę na to, że Iwona będzie tą pierwszą, którą tu na rynku w stroju olimpijskim pożegnamy na olimpiadę i przywitamy, czego jej serdecznie życzę.